Cześć, witajcie. W tym odcinku wam pokażę, sobie robię teraz właśnie spaghetti z takim sosikiem podgrzewem. Tutaj jest takie fajne spaghetti. Takie o spaghetti. Zawieszam. Takie fajne spaghetti się robi. Fajnie kiełbaska jest, takie o. O. Takie fajne spaghetti. Kiełbaska jest takie po prostu. O. O. Mięsko tu jest, takie, takie kiełbaska. O. Tak dla ciepło się zje. Takie pyszne, takie będzie to spaghetti. Będzie się zajadać. O. To się musi dobrze, fajnie. Dobre jest tak, będzie, to jest takie. Tu jest cebuleczka fajna. Tak, myk, myk. Tu jest troszkę takiej papryczki. Na dobrym takim z nadzieniem. To jest takie dobre, fajnie. Właśnie takie właśnie spaghetti. Takie dobre będzie fajne spaghetti. O, takie fajne spaghetti. To jest takie fajne spaghetti. Teraz będę próbował, będę kosztował. O, to jest takie fajne spaghetti. Teraz będę sobie kosztował spaghetti. No. Do tego mam picie do obiadu i teraz będę kosztował. O, fajne takie o. Hmm. Pychota, tu jest taka właśnie cebulka, kiełbaski troszkę, papryki. Fajne takie. Takie fajne spaghetti.
Jak fajne smakuje, o. Bardziej takie jakościowe, smaczne. Papryczka, kiełbaska, cebulka. O. Hmm. Tu jest właśnie dużo składników. Tu jest właśnie dużo składników fajnych. O, sobie zajadam takie właśnie spaghetti, myk. Popatrz, widzicie jakie fajne? A się palce lizać. Teraz sobie popiję takim napojem fajnym. Także sobie tak właśnie jem takie właśnie spaghetti. Mm. Rewelacja. Takie fajne. Tutaj fajne, dużo jest tej papryczki. Mm. Tu jest taka papryka. Tu jest właśnie, teraz mam tu jeszcze kiełbaski. Mm. Tak sobie jem, fajnie. O. Mm. To jest takie pełen, taki fajny, taki dobry z makaronem. Takie smaczne. Każdemu to można sobie takie coś właśnie zrobić, takie właśnie spaghetti. Jak to lubi, czy z papryką, czy z, nawet i z kiełbaską można. Hmm. Bardzo jest takie to syte, bardziej.
To jest takie bardziej syte. Opłaca się bardziej zjeść. I to jest takie bardziej takie no fajne. Także to jest taka fajna porcyjka. Hmm. Także obiadek sobie zjadłem, fajny, smaczny i tak fajny, był taki syty, że aż to się chce jeść, taki fajny, smaczny obiadzik. No. Także to był taki, no makaron jest taki syty, bardziej taki, no, takie spaghetti było smaczne.